Dzień dobry. Redakcja Żółtych Papierów przeprowadziła niedawno sondę. Pytaliśmy siebie wzajemnie, naszych przyjaciół, rodziny, przechodniów, panią Krystynę z gazowni. Stał na ulicy przypadkowy zespół kolesi, to ich też zapytaliśmy, czego wam, kochani, najbardziej w Polsce brakuje. Odpowiedzi, proszę sobie wyobrazić, były jednoznaczne. Wszyscy jakby się złośliwie umówili, głośno i odważnie twierdzili, że w naszym pięknym kraju jest stanowczo za mało pomników. Niech się tam bujają szkoły, autostrady, pożal się Boże, orliki powstałe w jakże niesłusznych czasach, supermarkety czy wszystko inne. Zgodnie z pięknym marketingowym hasłem, nie masz pomników, nie masz wyników. Dlatego to jest tajna informacja, do której żółte papiery dotarły jako pierwsze. Już wszedł w życie tajny program rządowy. 3 miliony pomników. Słusznie, acz za mało ambitnie. Średnio wychodzi jeden pomnik na 12 obywateli. A nie dałoby rady 36 milionów pomników postawić? Każdy rodak miałby swój indywidualny cokół. Oczywiście, nie byłoby tak, że obywatel sam by sobie wybierał bohatera, bez przesady i bez anarchii. Już by się odgórnie ustaliło, kto by na tych pomnikach stał, ale wtedy byłoby dużo lepiej. W sprawie pomników liczy się rozmach i, nomen omen, monumentalne ambicje. Zaraz, czy ja gdzieś tego już nie słyszałem?
Wielka feta w 1973 roku związana z odsłonięciem. Za Leninem stało takie wielkie rusztowanie. Na nim ustawiano chyba pierwszą w Polsce gigantyczną kartonadę. I tam właśnie były różnego rodzaju gwiazdy, napisy, a przed pomnikiem harcował lajkonik.
Pomniki stawialiśmy w czasach tak zwanych słusznie minionych, pomniki stawiamy i teraz, tylko że bohaterowie nieco się zmienili. Teraz liderem klasyfikacji bez wątpienia jest papież Polak Jan Paweł II. Jesteśmy światowym liderem w liczbie takowych pomników, to poniekąd zrozumiałe, ale też przodujemy w rozmiarach absurdu. Chwalimy się posiadaniem największego pomnika papieża na świecie, który znajduje się, uwaga, w parku miniatur sakralnych. Czy to nie jest dowód na papieskie cuda? Ale naszym zdaniem to jest kierunek, w którym powinna iść polska polityka pomnikowa. Wedle starej anegdoty Pan Bóg mówił do malarza styki: ty mnie nie maluj na kolanach, ty mnie maluj dobrze. Okazuje się, że nie miał racji. U nas przynajmniej znacznie ważniejsza jest chęć uhonorowania od umiejętności uhonorowania. Niby niewielka różnica, ale to dzięki niej możemy się natknąć na arcydzieło papieskiej pomnikomanii.
Okoliczni mieszkańcy mówią o powyższym dziele, no przepraszam, jakby to głupio nie zabrzmiało, koszałek opałek. Mało? Mamy lepsze. Rozumiemy opinię, choć jej nie podzielamy, że Jan Paweł II to najwybitniejszy Polak wszechczasów i wymaga specjalnego traktowania. Okej, nie ma dyskusji. Ale żeby przedstawiać świętej pamięci Karola Wojtyłę jako Batmana, na taką koncepcję nawet w żółtych papierach nigdy byśmy nie wpadli. Przewrotnie to jest głęboka i przenikliwa wizja, aby łączyć narodowych bohaterów ze światem popkultury. Na klasyczny pomnik, ja wiem, generała Tadeusza Kościuszki przeciętne dziecko nawet nie spojrzy. Ale już Kościuszko jako Spider-Man, od razu dzieciak się zainteresuje, z własnej woli poczyta o bitwie pod Racławicami i jeszcze będą z niego ludzie. To nie jest takie głupie, jakby się pozornie mogło wydawać. Juliusz Słowacki jako skoczek narciarski. Mickiewicz w dyndającym płaszczu naparza na bramkę Rosjan z przewrotki. Mikołaj Kopernik zamiast lunety ma różdżkę, zamiast kuli ziemskiej ma kulę czarodziejską, a sam jest przebrany za Harry Pottera. Kolejki by się ustawiały, aby takie cuda zobaczyć. Ale nie, u nas ciągle pokutuje głupia wiara, że im pomnik większy, tym lepszy. Najgorzej jest jednak, gdy nasze zamiłowanie do gigantomanii zbiegnie się z patriotyzmem i średniej jakości zmysłem estetycznym. Zrobi się coś wielkiego, coś brzydkiego, ale dorobi się do tego słuszną ideologię i nikt się nie przyczepi. Jeszcze się uroczyście takie coś otworzy i w ogóle będzie super. Taki koszmarek pojawił się w 2011 roku, a nazywa się Pomnik Patrioty.
Trzeba wychowywać naszą młodzież na zwycięzców, nie na przegranych. Ku chwale ojczyzny. Dziękuję Państwu wszystkim.
Przecież to jakiś transformer jest. Optimus Patriotus. Patriota Prime. Trzeba mu zatem znaleźć godnego przeciwnika, żeby mogli się ponaparzać. Wielkiego, mocarnego, potężnego. No, na przykład takiego.
Jak pan ocenia tę figurę?
Uważam, że figura zrobiona jest perfekcyjnie pod względem odlewniczym, jak i pod względem sztuki samej.
No jak można? Co to jest w ogóle? Jezus po wizycie w solarium? Dajcie spokój, tak? Dobra, uspokójmy się dla odprężenia. Dwa przykłady pozytywne, bo okazuje się, że w dziedzinie pomników naprawdę da się zrobić coś fajnego.
Mam tak samo jak ty.
Miasto moje, a w nim.
Albo też, wbrew obowiązującej gigantomanii, postarać się pokazać, że małe jest piękne.
Spacerując ulicami Wrocławia, naszą uwagę przykuwają maleńkie figurki krasnali, które kryją się w przeróżnych zakamarkach i wyglądają nieśmiało na przechodzących turystów i mieszkańców.
Od razu sympatyczniej, nieprawdaż? Ale nie będzie nam dane utrzymać się w tym klimacie zbyt długo. Obawiamy się bowiem, że prawdziwa pomnikowa batalia dopiero przed nami. Pod względem liczby postumentów szykuje się wyraźnie dobra zmiana na pozycji lidera.
Tutaj, na tej ulicy, na Krakowskim Przedmieściu musi stanąć pomnik smoleński.
No, panowie rzeźbiarze, dłuta w dłoń i hajda na cokoły. Nic tam brak talentu, kto by się tam przejmował, że postać na pomniku, cytując klasyka, z twarzy jest podobna zupełnie do nikogo. Przykład pojawił się całkiem niedawno. Miał być Lech Kaczyński, a wyszedł, ja wiem, Adam Słodowy. Co będzie dalej? Pomnik w wersji na Batmana, Koszałka Opałka czy Wielkiego Patrioty. Nie ma się co przejmować, że pomnik niepodobny, napis się da, kto na cokole stoi i wszystko będzie jasne. Próbować, póki starczy sił i brązu. Jak zupełnie się nie uda, to zawsze można te wszystkie pomnikowe koszmarki przerobić. Zobaczcie, co takiego powstało z pomnika Lenina. Można? Tak to się robi na wschodzie. Przerobić Lenina na Lorda Vadera i wszystko się zgadza. Obaj dżentelmeni stali po ciemnej stronie mocy, a co ich tam dzieliło? Raptem odległość kilku galaktyk. A wracając na nasze pomniki. Cóż, bacznie się przyglądamy i zacieramy ręce, bo w branży, że tak to brzydko ujmę, pomnikarstwa, wiele się u nas w najbliższych dniach wydarzy. Z tym, że to żadna nowość. Pożegnamy się cytatem z mistrza Konstantego Ildefonsa, który jeden ze swych utworów skończył następująco. Bo żywy student to jest kłopot dziki, a my Polacy, my lubimy pomniki. To zostało napisane w ubiegłym stuleciu, a jakby coraz bardziej aktualne. Pomyślcie o tym, panowie rzeźbiarze. Do zobaczenia za tydzień.